Telefonik pochodzi z 2004 roku. Jest troszkę ulepszoną wersją Sony Ericssona CX65 i bardzo fajnie się tutaj prezentuje, jak widzimy. Telefon tu na przedniej ściance widzimy posiada joystick, ale w tym przypadku są lepsze joysticki jak w Sony Ericssonach. U samej góry widzimy otwór nasz główny głośniczek i napis marki Siemens. Na bocznej ściance pierwszej nie widzimy nic, na drugiej bocznej ściance widzimy nie fas podładowania, tylko naszą IRDę, naszą podczerwień oczywiście, dzięki której możemy sobie przesyłać dźwięki muzyczne i nie tylko dźwięki muzyczne. U samej góry widzimy tu otwory na naszą smycz i na samym dole widzimy port ładowania, tutaj standardowy dla Siemensów, tych najstarszych właśnie na przełomie 2000 lat. I również widzimy tutaj mini otwór, który służy jako tutaj mikrofonik, tutaj w tym miejscu dokładnie. I tutaj na tylnej ściance widzimy, znajduje się aparat fotograficzny, w tym przypadku zwykłej jakości VGA 0,3 megapikselowy. No w tym przypadku niestety Siemensy nie pomyślały o tutaj dodatkowej diodzie, która służyłaby jako funkcja latarki i wspomagałaby nasz aparacik. Oczywiście w tym przypadku jest słaby aparat, to większego to znaczenia by nie miało. I widzimy również tutaj otwór, który służy tutaj do ulepszenia naszej anteny zasięgowej. Dzięki temu lepiej nasz telefon zbiera zasięg GSM. I teraz zobaczymy sobie pod baterią, pod klapką baterii i zobaczymy sobie oryginalną baterię, jaka została tutaj wrzucona przez producenta i widzimy tu dokładne dane tej baterii. Gdybyście taką baterię potrzebowali i nie wiedzieli, jaką ten telefon obsługuje, to teraz wiecie. I zobaczymy sobie jeszcze pod nalepką e-mail w tym telefonie dokładne dane Siemens CX65 wyprodukowany w Niemczech. I tutaj oczywiście zgodności z Unią Europejską i tak dalej, takie pierdołki. I tu u samej góry widzimy jeszcze e-mail dokładny tego telefonu, czy się zgadza z naszą płytą główną, czy telefon jest kradziony i takie tutaj wiecie. I teraz sobie telefonik uruchomimy i sprawdzimy jego tutaj podstawowe funkcje i jak on po prostu wygląda w naszym menu, jego dzwonki, gierki. Tutaj klawisze już dość oporowo działają, dlatego że telefon już jest troszkę wysłużony, ale jeszcze daje radę, mimo że ma już 16 lat.
I tutaj zobaczmy, u samej góry mamy książkę telefoniczną, następnie historię naszych połączeń, internet. No w tym przypadku musielibyśmy dograć odpowiednią operę najnowszej tutaj, że tak powiem, generacji, ale myślę, że w tym telefonie, jeśli chodzi o ten model akurat w Siemensa, to byłoby ciężko skorzystać z jakiejkolwiek tutaj informacji, ale myślę, że takie podstawowe informacje może udałoby nam jeszcze się przejrzeć w tym właśnie internecie, gdybyśmy sobie dograli odpowiednią operę najnowszą. Nasz aparat tutaj VGA bardzo słabej jakości, ale sobie cykniemy zdjęcie na przykład mojej dłoni i zobaczymy, jak to wyszło. Tak to mniej więcej wychodzi. Oczywiście z automatu zapisuje nam w naszych obrazkach. W tym przypadku nawet nie mamy opcji, żeby powiększyć nasze zdjęcie. Chyba że mamy. Zobaczę jeszcze raz. Może spróbujemy joystickiem. OK. Tu widzę powiększanie, ale nic się nie zmienia. I przechodzimy sobie dalej teraz do wiadomości. Oczywiście w tym przypadku mamy opcję T9, więc sobie tutaj popiszemy w dość szybki sposób. Zobaczmy tutaj T9 różnych państw. I jeśli chodzi o klawisze, tutaj no, słychać je bardzo przy klikaniu, jest to niezbyt fajne, chyba że lubicie takie klikanie. I są, mimo że klawisze są tutaj dość wielkiej, dość dużej wielkości, to niestety jakoś tak są zwężone, że tutaj można pomylić sobie klawisz piątką czy ósemką, na przykład z zerem, czy X z zerem. Nie jest tak dobrze zrobione, tak być powinno. I tu mamy organizer. Zobaczymy sobie, co tam mamy. Kalendarz, terminy zadania, notatniki, terminy nagrania, strefy czasu i ustawienia naszego kalendarza. Dodatki, budzik, nagrywanie, kalkulator, konwerter, stoper, minutnik, zdalna synchronizacja i system naszych plików. Tu oczywiście, co ciekawe, jak w większości tego typu Siemensów, podobnych do tego Siemensa, możemy sobie wyciągać naszą instalkę z naszej gry. Jak ona została już na naszym telefonie zainstalowana, tylko w Siemensach właśnie była taka opcja bardzo ciekawa w tych czasach, że mogliśmy, tak mówię, już instalkę zainstalowaną możemy po prostu z niej już wyciągnąć naszą instalkę, mimo że gierka już jest zainstalowana. Naprawdę bardzo ciekawe w tamtych czasach.
I moje pliki, obrazki, filmy, animacje, dźwięki, motywy, wzory wyglądu, gierki, aplikacje i różne. My sobie tutaj przejdziemy do najistotniejszych rzeczy, oczywiście dźwięków, i posłuchamy naszych dźwięków tutaj oryginalnych, jakie zostały wgrane przez producenta, ale zobaczcie, ile tutaj jest. Tu jest jakby w każdym folderze dźwięki. To sobie idziemy od samej góry i słuchamy sobie naszych dźwięków. I kolejny folder, teraz MMS-y. Takie tutaj proste dźwięki, następny folder. I tutaj spójrzcie, oczywiście w tym telefonie jest obsługiwany tutaj format WAV bardzo dobrej jakości. I kolejny folder. Następny.
I jeszcze zostały nam ostatnie dzwonki. Takie bardziej dzwonki, jak słyszeliśmy, odpustowe i motywy, wzory wyglądu. Tu mamy nasze gierki oryginalne. Zobaczymy sobie nasze gierki. Troszkę długo tutaj ładuje, ale poczekamy sobie chwilkę. I zobaczmy, tu sobie chodzimy ziomkiem i pewnie będziemy w coś strzelać. Chyba tak, rzucam jakimiś granatami. No i niestety wpadłem do wody, ale jeszcze raz się odnowiłem i działam ponownie. I kolejna gierka. Poczekamy sobie chwileczkę znowu.
Tutaj troszkę ciężko te klawisze mi działają. I dalej lecimy aplikacje, tym razem zobaczymy sobie tutaj dwie aplikacje. Może jedną, bo szkoda czasu. Poczekamy, widzicie, tutaj brandowany przez Siemens Mobil. Tu widzimy coś związane z internetem, połączymy się przez GPRS. Oczywiście nie będziemy z tego tutaj korzystać. Zakończamy sobie tą aplikację. I druga aplikacja, edytor zdjęć. I tu jeszcze mamy oczywiście ustawienia naszych profili, motywów, wyświetlacza, dzwonków, połączeń, ustawienia aparatu, zegara, przesyłania danych, zabezpieczenia sieci, akcesorii. No i to wszystko, jeśli chodzi o tutaj podstawowe takie informacje odnośnie tego telefonu. Oczywiście nie zagłębiam się tutaj w większość tej funkcji, takich, które no nie musimy tutaj opowiadać. I teraz przejdziemy do demontażu i montażu tego telefoniku. I ściągamy tę klapkę, ściągamy baterię, kartę SIM. I teraz zabieramy się tutaj do demontażu przedniej naszej obudowy. Podwadzamy przednią obudowę tutaj od samego dołu takim płaskim narzędziem, otwierakiem do obudów bądź innym płaskim narzędziem plastikowym. Tutaj od samego dołu zaczynamy najlepiej i jedziemy sobie do samej góry z jednej strony, następnie jedziemy sobie tutaj na drugą stronę.
I tu widzicie, bardzo prosty sposób nam obudowa odchodzi. I teraz zobaczycie, tu mamy do odkręcenia jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta śrubeczka. No w tym przypadku są śrubeczki troszkę mniejsze, jak w Nokii 3310, ale też krzyżakowe. Odkręcamy sobie wszystkie. Odkładamy sobie wszystkie na bok. Oczywiście, by nam nie przeszkadzały te śrubeczki. I tutaj zobaczcie, aha, jeszcze tutaj wyciągamy naszą nakładkę joysticka. I tutaj wyciągamy wszystko, nasze bobeczki. Zobaczcie, jakie bardzo proste. Samoczynnie nam to wszystko wychodzi. Tutaj, gdyby nie wychodziło, to podwadzamy delikatnie. W tym miejscu i widzicie, tu mamy w korpusie, zobaczcie, antenę zasięgową, następnie nasz mikrofonik i kostkę tutaj wibracji. Tutaj sobie też podwadzamy. Tutaj zobaczcie tą ramkę naszego aparaciku. I tutaj jeśli chcemy wymienić nasz tutaj zasięg, antenę raczej zasięgową, to podwadzamy, tutaj wyciągamy całą tą blaszkę, jeśli by nam się po prostu te styki urwały, czy coś w tym stylu nie działało. I tutaj zobaczmy naszą płytę główną. Tutaj w poprzednim modelu pokazywałem to samo. Jest praktycznie ten sam telefonik. Tutaj wyciągamy tą ramkę, nasz aparat, tutaj w bardzo prosty sposób. Ja już tego nie będę robił, bo naprawdę jest to bardzo proste. Tutaj wystarczy podwadzić. No i tutaj siemka jest w środku. Wyciągamy aparat, tutaj wyciągamy. I tutaj zobaczcie jeszcze, rameczka odchodzi samoczynnie tutaj. Tu mamy klawiaturkę, płytkę klawiaturki funkcyjno-numerycznej. I tutaj jeszcze oczywiście wyświetlacz, no i głośniczek wysuwamy sobie tutaj. Ale wtedy najlepiej, kiedy wyciągniemy nasz wyświetlacz, a wyświetlacz wyciągamy w taki sposób, że tutaj podwadzamy, zobaczmy, tutaj są blokady ramkowe, tutaj z jednej i tutaj z drugiej strony. I zobaczcie, nasz wyświetlacz tutaj spokojnie sam wyszedł. Więc polecam to zrobić sobie, a nie chodzić po serwisach. I więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczcie sobie pod tym filmem. Cześć!